4, 3, 2, 1.
Wonderful! I have been hoping to test these relics on live targets.
A potem nie miał.
Trzeba wysłać woda do limit Maximusa do tej.
No.
Let us see if the legends of this relic are true. Mind your step. Destruction is guaranteed. The anticipation to use this relic is killing me, though it will more likely kill you.
Nie będzie fejkowych portali.
Ja zabierz jeszcze. Co innego myślałem, że kastuję.
Destruction is guaranteed.
Humana trzymać. Jaki on przylepiony do mnie.
The warp beckons.
Ja mam to.
Mind your step.
Idź tam wyczyścić?
Destruction is guaranteed.
Idę, no. Ja poszedłem.
Wybucha tank za chwilę, trzymajcie Ferusa.
Wezmę te z tyłu też.
Seedy.
To będzie krótki portal.
Daję
I hope this wondrous item is as lethal as it looks.
Przyjazd kawałek. Duchy, uwaga, ktoś słabo stanął.
Nie wezmę tych, tych myślę.
Ja wezmę.
Kurwa, jeszcze
Ona kliwa.
na kliwę.
Dobra to. Jak jest trap w tym, to kompletnie nic nie robi.
Za 3 sekundy przyciąganie.
Nie będzie przeciągany.
Biegniemy. Totem. I biec po prostu, biec w tą kuźwa ścianę, nie dajcie się ściągać. I wynosić to gówno.
Ja chyba nie żyję, bo mam dotę.
Mind your step.
Hera?
Hero. Nice, tam cię CX wyratował.
You cannot bargain with death.
Ja już nie miałem Hellstone'a nic, ani nie miałem nic, bo na pierwszą
Wracamy.
To jest ten... Daleko, mam nadzieję.
Wezmę, odsunąć się od trapu.
Nie, Dobra.
Kurwa, już mnie nie...
Ciągnijcie go, zanim zacznie przyciągać.
Inner na mnie.
Już się powoli podstaram, musicie ustawiać.
A, już idziemy. Na tych Rift Blastach chciałem iść. Dobra, ja wyjeżdżam stąd. Uwaga, bo tu na środku jest trap.
Nie wezmę tych.
Uważajcie.
Jak wrócę, to
Kurwa nie.
Pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę jest miejsce. Zajebiście.
Ale żem to
Tego trapa
Daj PI.
masz.
Unikać. Wyjazd tank. A my wracamy na...
Trzymajcie walkę, trzymajcie walkę.
Mogę to usunąć.
Szanero, trzeba jakoś resnąć go, czy nie? Wezmę to.
No tak, resnąć.
Teraz po przyciąganiu.
Na księżyc bejtować.
Leczcie mnie, nie mam defensywki.
To nie będzie tak do końca, będzie najpierw przyciąganie i potem od razu, jak najszybciej musicie wejść do portalu.
Najpierw.
Ten boss musicie stać trochę bliżej portalu, żeby od razu wejść z duchami. Musicie od razu.
No to chodźcie.
Bo musicie wrócić przed wybuchem. Przyciąganie będzie za 4 sekundy.
Walka trzymać.
Jeszcze bliżej podciągnąć, czy tak ma zostać?
Pod samym bossem.
To tak sapie.
Proszę nie dmuchać.
Są seedy. I od razu z duchami, od razu do portalu biegacie z duchami, od razu. Nie czekacie na nic, nie czekacie na nic. Dobrze. I od razu wracacie przed wybuchem.
O, Glyph of Destruction.
I z powrotem. Dobrze. I teraz dobijacie bossa, 7%. Użyjcie, mamy okrzyk.
Wszystko, wszystko.
Dobra.
Palwroty human.
Już nic nie będzie.
Jest jeden res.
Leczcie te osoby i...
Pryśnijcie kogoś.
Ciśnijcie
Kogokolwiek, jakiegośkolwiek DPS-a.
Nie musicie ich odstawiać daleko, mamy 15 sekund do jakiejkolwiek mechaniki.
No i co? No jest jak jest, nie? No.
Easy boss.
Bardzo easy.
Human paruwa mnie gonił, stunował.
Human stunuje ludzi, worek.
I teraz powinien się jeszcze odpalić ten i nas wszystkich zabić.
Zbugować się powinien. Eso.
Plecak jest.
Co? Dawaj plecak, e.
Da się go schwytać?
No zobacz, czy możesz.
Nie da się.
Kurwa.